Wielka wyprawa to wielka wyprawa.
Kemping? Mówiłeś, że jedziemy.
Rękę.
Znacie moją siostrę. Tylko tak mogłem ją przekonać.
Tyle bagażu na jednodniową wycieczkę?
Kiedyś ukradłem portfel, ale go oddałem.
Daj spokój, Raquel. Podróże w skromnych warunkach to fajna sprawa.
Bla, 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 pierdol dalej te głupoty.
To tu nie jest czarno-biało?
Daleko temu do luksusu, ale wytrzymam.
Na kempingu zawsze najfajniejsze są stopy.
To jest chory kraj.
Czy człowiek lasu umie śpiewać?
Służyć Jehowie to najlepsza w życiu rzecz.
Chodźmy na spacer. Teraz.
Ta piosenka ma jeszcze sześć linijek.
Zaraz będzie ciemno! Zamknij się!
Zaraz, gdzie jest Raquel?
O, tak to boli! Jest zardzewiała! Nie możecie jej trochę wyczyścić? Zostawi plamy!
O, znalazłaś wannę. W czym ty się właściwie kąpiesz?
W dupie!
Muszę mieć z tobą zdjęcie.
Wytrzyj się, idziemy na...
Drogę krzyżową.
Jesteśmy w domu Bożym, tylko bez dachu, bo jest ładna pogoda.
To jest zdecydowanie najdziwniejsza wersja Jasia i Małgosi, jaką widziałem.
Zabójcza pszczoła!
Lubisz jazz?
A, to trujący bluszcz!
Raquel, to stokrotki.
A, trujące stokrotki! A, co to jest? A, złośliwy latający jeżozwierz! A!
To tylko mała szyszka, Raquel.
Jestem dzieckiem!
O, chyba zaraz zemdleję.
No i masz, trujący bluszcz.
Jakby mnie ktoś potrzebował, będę
w Equestrii.
Idę ściągać ludzi teleporterem.
Teleporter nie służy do zabawy, kapitanie.
To tak jak twoja morda.
To prawda.
Niedźwiedź! W przyczepie jest niedźwiedź!
Miau.
Kot, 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 chodź, chodź, chodź.
Postaraj się głęboko oddychać i spróbuj zjednać się z naturą.
Cisza!
Dzisiaj przeżyłam prawdziwą traumę.
Czaisz? Lol swag X D.
Jedyną rzeczą, która mnie uspokoi, jest...
Ruchanie!
Nie, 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 nie. Zresztą nieważne. Przesuń się! Nie uwierzysz, jaki miałam potworny dzień!